Dzień dobry, tu ja mówię. Wola Czołnowska, mała miejscowość w okolicach Puław, województwo lubelskie. W tej miejscowości znajduje się DPS. Pamiętamy oczywiście hasło naczelne, jakie nam towarzyszy od marca. W tej chwili może już troszkę z mniejszą intensywnością, bo pewne argumenty, a raczej pewna propaganda się zużywa. Mam na myśli, rzecz jasna, jedź do DPS-u. Bardzo chętnie wybrałem się do DPS-u w Woli Czołnowskiej, ale jestem więcej niż przekonany, że nikt mnie tam nie wpuści. Dlaczego? Dlatego, że w tym DPS-ie doszło do wielkiej tragedii. Od stycznia, dokładnie 19 stycznia do 9 lutego zmarło 9 pensjonariuszy tego DPS-u, a w tym samym czasie podano tym pensjonariuszom pierwszą dawkę szczepionki. W sumie podano szczepionkę, pierwszą dawkę 36 albo 37, Państwo sobie dokładnie to sprawdzicie, pensjonariuszom, z czego 21 miało wynik pozytywny zaraz po podaniu tej szczepionki. Mówię oczywiście o tych magicznych testach i magicznym wirusie. 11 trafiło do szpitala, było hospitalizowanych, no i 9, jak już wspomniałem, niestety zmarło. Nigdzie poza takimi miejscami jak Niszowa Polska Chata, jak Dziennik Lubelski, lokalne pismo i poza przestrzenią internetową zagospodarowaną przez samych oszołomów, jak mówiący te słowa, czy też redaktor Pawlicki, mający odwagę od wielu miesięcy mówić prawdę, najzwyczajniej w świecie prawdę, mówić o faktach wokół pandemii i całego tego gigantycznego mechanizmu, czy raczej machiny propagandowej, która walcem przetacza się przez głowy nas wszystkich i w większości miażdży zdrowy rozsądek, a nawet i sumienie czy instynkt samozachowawczy. Nie dowiecie się Państwo o tym z mediów i nie dlatego, że media wywiesiły czarny ekran. Oni już się zabawili tym i urządzili jeden wielki, tandetny spektakl wokół tego, no co tu dużo mówić, aby dalej móc robić sobie kpiny z czegoś, co sami nazywają wolnym rynkiem i działaniem na tym wolnym rynku, bo to jest po prostu bandyterka, a nie żadne działanie na wolnym rynku, bo każda z firm funkcjonujących na rynku musi płacić podatki, średnich, małych, a przecież tym się próbują tłumaczyć, że to tak naprawdę ich nie dotyczy, tylko małych i lokalnych firm. Musi płacić podatki i nie ucieknie na Cypr, ani na inne kajmany do rajów podatkowych, tak jak robią to wielkie korporacje, śmiejąc się w oczy wszystkim podatnikom i wszystkim przedsiębiorcom, dla których jakoś państwo nie ma takiej litości, czy takiej łaskawości, jak właśnie dla tych gigantów. Media nie zajmują się tymi sprawami, bo to jest temat tabu. Są jasno wytyczone kierunki. Histeria ma być budowana i atmosfera grozy wokół samej pandemii, wokół samej śmiercionośnej, najgroźniejszej na świecie i w całej galaktyce choroby bezobjawowej. Z kolei jeśli chodzi o szczepionkę, tutaj mamy kierunek, wektor odwrotny. Nic, co jest krytycznego wobec tych medykamentów niesprawdzonych w odpowiedni sposób. Sama komisarz niedawno europejska z Niemiec mówiła, że normalnie szczepionki, o dziwo to powiedziała, normalnie szczepionki są testowane od 5 do 10 lat, a tutaj było po sprawie już po 10 miesiącach. Nie wolno tego tematu dotykać, dostaje się po grzbiecie za to, dostaje się inwektywami, ale łamie się też ludziom kariery, wyklucza z środowiska, nawet są przecież przypadki tak dramatyczne jak konflikty rodzinne. I co z tym możemy zrobić? No możemy załamać ręce albo zachowywać się odważnie i przekazywać jak najwięcej takich treści, ponieważ tutaj, proszę Państwa, chodzi o ludzkie życie i zdrowie. Państwo wiecie, że ja nie należę do radykalnych krytyków szczepienia jako takiego. Absolutnie nie, proszę mnie nie łączyć z grupami Stop NOP. W swoim życiu przeszedłem przez kilka szczepionek, tych normalnych szczepionek biologicznych, znanych wszystkim powszechnie i nie jestem autystą, nie wyrosły mi rogi i nie mam żadnych innych defektów. No oczywiście poza tym, że jestem pyskaty i mam naturalną skłonność do budowania sobie wrogów we wszystkich możliwych środowiskach. Natomiast jeśli zachodzi taka koincydencja, że w czasie od 19 lutego do 9 lutego choruje tyle osób, tyle osób trafia do szpitala i 9 umiera, to każdy człowiek racjonalnie myślący i dysponujący kawałkiem sumienia po prostu by się tej sprawie przyjrzał, nawet jeśli jest głęboko przekonany, tak jak rządzący, że niosą zbawienie i wszystkich krytyków czy wątpiących w to zbawienie tępią bez pamięci. To jest naturalny odruch u człowieka myślącego i wrażliwego. Jeśli nawet jest do czegoś święcie przekonany, ale widzi, że rzeczywistość skrzeczy, że fakty nie pasują do przekonań i do wyobrażeń, to po prostu to sprawdzi. Pierwsza reakcja ze strony rządzących jest taka, że wstrzymano drugą dawkę szczepionki dla tych ludzi. Taka tragiczna złośliwość, jaką wyczytałem w internecie, brzmiała, że pierwsza dawka wystarczyła. Proszę Państwa, ale to jest za mało, bo to dotyczy tylko i wyłącznie jednego DPS-u. Znaczy mówię o tej reakcji ze strony rządzących. Natomiast w tym samym czasie szczepi się miliony osób i ruszają szczepienia kolejnych grup. W tej chwili są to nauczyciele, jak zwykle podniesiono na siłę statystyki. Nie wierzcie Państwo w to, że 60%, 5% nauczycieli się zgłosiło. To jest tak zwana grupa uprawniona. W tej grupie nie są tylko nauczyciele i inne osoby, a w ogóle nauczycieli jest ponad 600 tysięcy. No to 265 z 6 tysięcy to na pewno nie jest 65%, ale grubo poniżej połowy. Proszę Państwa, naszym obowiązkiem jest informowanie o tym jak najwięcej osób w gronie bliskich, w gronie znajomych, również w internecie. A nie będę Państwa namawiał, abyście podawali dalej akurat, podnosili łapki w górę mój filmik, ale mam do Was gorącą prośbę, abyście przekazywali treść, jaka jest zawarta w tym filmiku, bo na rządzących nie ma co liczyć. Oni zasypują, gaszą pożary punktowo, natomiast nie wyciągają żadnych generalnych wniosków z tego, co się dzieje i będą na siłę realizowali te programy globalne, które są w tej chwili na światowej tapecie, bo się boją wychylić choćby na pół milimetra poza to, co robią inni. A mówimy, proszę Państwa, o naszym zdrowiu i o naszym życiu. I obojętnie, jaki mamy stosunek i do szczepień, i do samych tych konkretnych szczepionek, czy uważamy to za absolutną truciznę, czy uważamy to za medykament nieprzebadany i w pewnych obszarach niebezpieczny, i chyba do takiego przekonania bym się skłonił najbardziej. Szczególnie jest to nieprzebadane w tej grupie najbardziej schorowanych ludzi w podeszłym wieku. Dla mnie zresztą jest to coś nie do pojęcia. Nie jestem lekarzem, nie jestem wirusologiem, bo teraz jest taka modna profesja jak wirusolog, cokolwiek by to znaczyło, bo jeśli ludzie dotąd chorowali, czy to była świnka, grypa czy angina, to po prostu szli do internisty, nie do wirusologa. Nie jestem fachowcem, ale jeśli od dziecka w szkole podstawowej się uczyłem i z wiedzy lekarzy, jakby też były przecież szczepienia w szkole. Wiedza lekarzy przekazywana nam i nauczycielom jest taka, że dziecko, które idzie do szczepienia, ma być zdrowe. A teraz zostało to kompletnie odwrócone. No nie dość, że nie są to głównie, dzięki Bogu, że nie są to głównie dzieci, ale są to osoby starsze. I to jeszcze na siłę się szczepi te osoby, które mają poważne, przewlekłe choroby, bo przecież jakie jest tłumaczenie ze strony Niedzielskiego, Wdowczyka, Dworczyka i innych, że choroby współistniejące. Jeśli w ogóle już ktoś ich tam gdzieś tam przyciśnie jakimś pytaniem, to mówią o chorobach współistniejących, czyli dokładnie odwrócona propaganda niż to, co ma miejsce z samym wirusem, bo tutaj nie zabijają choroby współistniejące, tylko wirus, a w przypadku szczepionek odwrotnie, nie zabija szczepionka, tylko choroby współistniejące. Nic z tym, proszę Państwa, nie zrobią. Boją się, nie mają pomysłu, jak z tego wyjść, będą realizować swoje cele polityczne. Ciężar odpowiedzialności siłą rzeczy spoczywa na nas, nie możemy od tej odpowiedzialności uciekać. To, co możemy zrobić na pewno, to rozpowszechniać jak najwięcej takiej wiedzy, która jest z pełną premedytacją dławiona i przez media, i przez rządzących, ale i też przez całą opozycję, która jeszcze bardziej ma w głowie pomieszane w związku z pandemią niż miłościwie panujący. Słowem, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Dzisiaj wniosek jest tragiczny. Zmarło 9 osób, o których się praktycznie nie mówi i co gorsze, w tym samym czasie uruchamia się kolejne fazy szczepień, nie wyciągając najmniejszych wniosków, nie prowadząc żadnych badań, które by wykazały, że istnieje jakiś przyczynowo, że istnieje jakaś korelacja pomiędzy szczepieniami a zgonami tych osób, czy nie istnieje. To się dzieje na zasadzie Horban powiedział, albo Sutkowski powiedział, albo ktoś tam inny powiedział i po badaniach. Mówimy o naszym zdrowiu, mówimy o naszym życiu. Nie bawmy się tym, nie lekceważmy tego. Róbmy, co do nas należy. Przekazujmy informacje siłą dławione dalej, jak najdalej i do jak największej grupy osób. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.